Marek, Jezu, ja chyba nie dojadę.
Dobra, to wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Muszę wjechać tutaj.
Wjeżdżaj.
O kurna go raz. Uuu.
Wiesz, szkoda mi siwego. Nieraz mnie brzucho bolało. Miałem rozwolnienie, też latałem do kibla. Znam te uczucie. Strach kichnąć. O Jezu, tragedia. Bo może polecieć z drugiej dziury. Edziu, tak klatką szłeś, taki płaski brzuszek masz, ty, to jak seryjneczka.
No. Tak. Śmiej się z cierpiącego człowieka.
Cierpiało, co chciało. Nie moja wina.
Dobra.
Dobra, dawaj. Bo nie dojedziemy do tego warsztatu, Edziu. Co ty jadłeś? Że tak cię goni?
Wczoraj schabowego jadłem. Może jakiś stary był ten schabowy.
Taki stary jak ty, to nie mógł być.
No raczej taki jak ja to nie.
Widzisz, ja mam żonę, mam posprzątane, pougotowane i nie mam kłopotów z żołądkiem. Musisz sobie jakąś kobietkę znaleźć.
No muszę znaleźć.
To jak chcesz, to ja ci znajdę moją kochaną teściową. Wiedźmę.
Padaj od tej teściowej.
A co, nie chcesz? Ona fajna kobieta.
Nie.
<laughs>
Ja też wolę mieć wieczne problemy żołądkowe niż żyć.